Action.
Hej kochani, dzisiaj będziemy o, otwierać e, grę Karaluchy pod poduchy.
Ni. Robisz? Tak.
Kalaluchy. Kala... Karafio... Karaluchy pod poduchy.
Tak.
Karaluchy pod poduchy.
Mamy takiego gościa, który śpi w łóżku i na jego łóżku karaluchy chodzą.
Czekaj, tego gościa. Tego tu w łóżku, bo ja szukam tu, ale to są dzieci, to nie są goście. Patrz, w nos się pstrykła dziewczynka. A nie, ona ma ten. Ona ma to coś.
Chłopek w łóżku, który śpi. I trzeba mu zebrać wszystkie karaluchy.
Z tyłu jest ten gościu! Kultowa gra, która przyprawi cię o gąsią skórkę. Nigdy nie widziałem tej gry i nie wiem, o co tu chodzi.
Mogę otworzyć?
Baterię? No jasne, otwieraj.
Tak.
O nie, śrubokręt. Dobra, lecę po śrubokręt. Wow! To jest ten gościu!
Gościu.
Patrzcie, on się trzyma za pod... Nie, za kołdrę.
I patrzy na karaluchy.
A... Wow, trójwymiarowa ta gra. Aha, i tu w środku wsadza się coś, karaluchy.
Tak.
I się będzie je łowić.
Tak.
Fajnie.
Żeby temu gościowi pomóc.
<laughs> No dobra. I jak się je będzie?
Mam.
One będą... A, rozumiem! To pewno się będzie ruszać, drgać.
Tak. Tak.
I te karaluchy będą się ruszać i będziemy je musieli złowić yy, czymś.
Tak.
Karaluchy.
I tu są nasze karaluchy.
Tak.
A wędka albo yy, też kleszcze, tak?
Tu są, tu są kleszcze. Wędką. Kto chce łowić wędką karaluchy?
Nie wiem, nigdy nie łowiłem karaluchów. Wow. Trzy kolory?
Tak.
Cztery.
I y, każdym kolorem się łowi, y, czyli jest zielony do zielonych, jest niebieski do niebieskich, jest żółty do żółtych.
Aha. A. Okej. Okay. Lekcja angielskiego.
Oh, well, that's okay.
Green,
Yellow, blue.
yellow and blue.
Nice work.
Yellow, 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 blue.
Ale zobaczcie, jest fajna rzecz w instrukcji. Pisane jest, że zawiera ramę do łóżka. Czyli nie trzeba jechać do Ikei, jak szukacie łóżka. Wystarczy kupić tą grę.
Tosia dzielnie walczy ze śrubokrętem. A śrubokręt po angielsku to jest...
Screwdriver.
Eee, już miałem powiedzieć, że to jest pilot.
Co? Co?
Śruboskręt. O! Śruboskręt.
Bułeczka z pieskiem w środku.
Ale super. Wow, bułeczka z pieskiem. Hot dog. Instrukcja.
Aha.
Mamy trzy pałeczki, trzy szczypce do chwytania karaluchów. I trzeba, jak się gra w dwie osoby, to wsypuje się tylko dwa kolory. A jak się gra w trzy osoby, to wsypuje się trzy kolory.
Nie, wsypuje się wszystkie.
Jak wszystkie?
I tak.
To co, kto więcej wyłowi?
Nie, swój kolor. Ale to są na zmyłkę.
O, o!
Aha, na zmyłkę. A no tak, ma to sens.
A, a.
Luchy. Kolor niebieski.
Mamy kolor niebieski.
Kolor zielony.
Kolor zielony.
I żółty.
Żółty.
Czyli teraz jeszcze raz po angielsku.
Oh, well, that's okay.
Mamy kolor je, green, mamy kolor yellow i mamy kolor
Green. Yellow. Blue.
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 Blue, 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 blue.
Nice work.
Czy dzisiejszy odcinek sponsorują słówka screwdriver, green, yellow
Ej, możemy okręcić jej nogi.
Blue.
and blue.
Odkręcić jej nogi. <laughs>
<laughs> Start!
Nie.
Gra.
Mam jednego. Biela.
Masz łowić swoje. Kto szybciej wyłowi swoje kolory? Szybko, Tymi, skup się.
Hej.
Tosia czy Tymek? Proszę Państwa, Tosia ma już raz, dwa, trzy, cztery. Tymek ma trzy. Co się dzieje? Tymek ma cztery. Tosia ma pięć. Tymek ma sześć. Pięć. Boże, już liczyć nie umiem. Tosia, Tymek. Tosia czy Tymek? Który karaluch yy, ucieknie? Który nie da się złapać?
Ha.
Proszę Państwa, wyrównana gra, wyrównana gra.
Ja. Mogę teraz złowić?
To
Ha. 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 Za szybko to leci.
dajesz, Tymi.
Mam cztery.
Jeszcze Tymkowi zostały trzy. Dwie i dwa. O nie! Proszę Państwa, będzie remis! Co tu się dzieje? Remis!
Udało się
Zbliżamy się do rundy drugiej. Kto wygra rundę drugą? W pierwszej rundzie był remis. W drugiej rundzie, czy będzie to Tymek, który jest y, bardzo sprawny i bardzo niebieski? Czy będzie to może Tosia, która jest bardzo sprawna y, i jest zielona?
I bardzo zielona.
Trzy, cztery.
Tyle. Aga, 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 aga. Złapałam.
Wow, dajesz, dajesz. Skup się.
Ja, ja. Zielony. Możemy?
Nie.
Niebieski.
Ciężko.
A.
Ciężka robota. Bo to musi być pełne skupienie. Tak jak um, mnisi z Shaolin. Oni są najlepsi w tą grę, ponieważ oni e, mają, znają różne sztuki walki i przekuwają je w możliwości potrafię, potrafienie się skupić.
A. A. Ja.
Patrzcie, jak to się ucieka zielony. A, złapała go. Także mnisi z Shaolin są najlepszym możliwym e, tutaj e, przeciwnikiem. To jest taki top level.
A ty, tata? A
A ja nagrywam i skupiam się na nagrywaniu, a po drugie nie lubię przegrywać.
ja. Ja to robię. Wygrywam.
No, Tymek jeszcze dwa, Tosia jeszcze dwa, Tymek jeszcze jeden. Tosia ma dwa. Tymek, zabieraj go! Remis znowu! Ostatnia runda. Wszystkie pchły gotowe? Nie, co to są? Kara, karaluchy to jest ciężkie słowo.
Karaluchy.
Kara, karaluch. Spróbujcie wypowiedzieć trzy razy szybko karaluch. Karaluch, karaluch, karaluch.
Kalucha, kulachu, kalucha.
Kalucha!
Trzy, cztery.
Cztery. Ja, ja. Wygrałem, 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 wygrałem. Wygrałem.
Tymek tutaj szaleje. Wchodzi na biurko, proszę państwa, co tu się wyprawia? Ręką już, już, już nie, już oszustwo idzie na maksa, proszę państwa. Byleby runda trzecia się skończyła, byleby wygrać. Byleby, nieważne jak.
Wygram!
Nieważne jak całymi rękoma.
Wygram!
Czemu ty jesteś na biurku? Co tu się dzieje? Co to za akcja? Ale skaczą karaluchy. Proszę państwa, Tymkowi zostały tylko dwa. W ogóle wyjmuje żółty, niebieski. Nie! Tu ręką pcha. Proszę państwa, wygrał Tymek. Nieuczciwie, ale wygrał. Nie, żebyśmy zachęcali do oszukiwania, choć to ewidentnie było widać tutaj w tym przypadku, że Tymek nie gra według zasad. Ale yy, liczy się dobra zabawa, co nie?
Subskrybujcie i łapki w górę!